wkurwiony, Lepiej nie dawaj mi broni. Broni broni, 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 broni broni, broni, Mam w ręku po kilka nabój Kiedyś marzyłem o piłce Lecz mama wierzyła, że na ludzi wyjdą, znowu chodzę wkurwiony, Lepiej nie dawaj mi broni, bo położę bale z spuście i kogoś tu kula dogoni mam rękę Kiedyś marzyłem o piłce, ulica trzymała jak szczypce Lecz mama wierzyła, że na ludzi wyjdę W się nie miałem tu wizji jak żyć iść. nie miałem tylu wyjść że robić, by zostać kimś się nie martwić się czyś jak zarobić gruby plik Idź, idź, byś nie dał się ściągnąć na list Czarnuchu ćwicz, ćwicz Nie udało się wczoraj, lecz uda się dziś Nie przyszedłem znikąd, jak dealer zawsze incognito To muzyka zmieniła mi życie, a moje podejście ma imię ryzyko Nie uwam polityk że sztucznym dziwką, ona mówi do mnie kinką, jest nawaloną pustą pizdą i co Na bari jak zwykle wrzuciłem, za dużo ciężaru, ale jakoś przeżyję Pod jak czarne minem Ale częściej miałem kółce jedną minę po wszystko się biłem, ej Na bariach zwykle wrzuciłem, za dużo ciężaru, ale jakoś przeżyję Nikt nigdy nie miałem tu skórki w błosach czarnej minem, ej Lubiłem się śmiać, ale częściej miałem wkurwioną minę Za pieniądze, narkotyki, o dziewczyną wszystko Angola, Afryka, Polska, Warszawa Tutaj nie jedna sprawa, wyciągnięty z prawa Co dnia pali się trawa Chcą nam założyć krawat, zdusić, wymusić ze zdania A ja pewny jestem swego brata On skurwa mi się nie brata, z psami nie gada Jestem kotem, ale nie mam siedmiu żyć Jak idę na robotę, ty siadasz na fotel Już jako małolat mówiłem, że pierdolę szkołę Wchodzę na salą w kapturze i biorę co moje Muzyka to ostre naboje Idę przed siebie, niczego nie boję Zabijam tą pęgę, co leży na stole Każdy goni tu sos, jadę jak cross Golę tą sukę pod włos, nie marzę stop Nawet jak masz dość, to top. stop twardy jak kosz. najlepsza jakość z głośnika na blok Najlepsza jakość z głośnika na blok głośnika na blok, blok na bali jak zwykle wrzuciłem za dużo ciężaru, ale jakoś przeżyję Po prostu jak czarne minę, ale częściej miałem w kurdowną minę. Po wszystko się miło. Ej, na bali jak zwykle wrzuciłem za dużo ciężaru, ale jakoś przeżyję Ni Nigdy nie miałem tu z górki w polsku jak czarne minę. Ej, Próbiłem się śmiać, ale częściej miałem w minę. Za pieniądze, narkotyki, o dziewczyną wszystko się miło. kurwiony, Lepiej nie dawaj mi broni w broni, broni, broni w broni, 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 broni. Mam w ręku po kilka naboi, zabój, zabój, zabój Kiedyś marzyłem o piłce. Piłce, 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 Lecz mama wierzyła, że na ludzi wyjdą znowu chodzę w kurwiony Lepiej nie dawaj mi broni, bo położę bale A kiedyś marzyłem o pilce, ulica trzymała jak szczypce Lecz mama wierzyła, że na ludzi wyjdę Wcześniej nie miałem tu wizji jak żyć, iść. Nie miałem tylu wyjść, robić by zostać kimś się nie martwić się Oczyść jak zarobić gruby plik, idź, idź Byś nie dał się ściągnąć na list, czarnuchu ćwicz, ćwicz Nie udało się wczoraj, lecz uda się dziś, ej nie przyszedłem znikąd, jak dealer zawsze incognito To muzyka zmieniła mi życia, moje podejście ma imię ryzyko Nie ufam politykom, nie wierzę sztucznym dziwkom Ona mówi do mnie kinką, jest jest nabaloną pustą pizdą I co? Na barie jak zwykle wrzuciłem za dużo ciężaru, ale tu przeżyję Po jak czarne minę. Ale częściej miałem w jedną minę bo, bo wszystko się biłem, Ej. Na barier zwykle rzuciłem za dużo ciężaru, ale jakoś przeżyję Ni Nigdy nie miałem tu z górki, w błotach czarnym inem Ej, lubiłem się śmiać, ale częściej miałem wkurwioną minę Za pieniądze, narkotyki, o dziewczyno wszystko Angola, Afryka, Polska, Warszawa, tutaj nie jedna sprawa Wyciągnięty z prawa, co dnia pali się trawa Chcą nam założyć krawat, zdusić wymusić zeznania A ja pewny jestem swego brata, on kurwa mi się nie brata Z psami nie gada nie, nie. Jestem kotem, ale nie mam siedmiu żyć, jak idę na robotę, ty siadasz na fotel Już jako małolat mówiłem, że pierdolę szkołę Wchodzę na salon w kapturze i biorę co moje muzyka to ostre naboje Idę przed siebie niczego nie boję Zabijam tą pękę, co leży na stole Każdy goni tu sos, Jadę jak kros. gole to sukę w nie ma że stop Nawet jak masz dość towar jest stop Kok twardy jak kosz Najlepsza jakość z głośnika na blok Najlepsza jakość z głośnika na blok głośnika na blok blok na baria jak zwykle wrzuciłem za dużo ciężaru, ale jakoś przeżyję Po jak czarnej minem Ale częściej miałem w tą no minę Po wszystko się biłem Ej Na baria jak zwykle wrzuciłem za dużo ciężaru, ale jakoś przeżyję Nikt nigdy nie miałem tu z górki w Polsce jak czarnej minem Ej Lubiłem się śmiać, ale częściej miałem kurde na no minę Za pieniądze, narkotyki o dziewczyną, wszystko się biłem, Ej.